No to witam was w dzisiejszym odcinku. To znowu ja. Tylko że Minecraft Dungeons dzisiaj gramy, wiecie? Ej, co to... Ej, co, co to... Co to jest? Zobaczcie. Jeden, dwa, trzy, cztery. Co i tak tak czterech robi? Widzicie ich? Oni się skopiowali czy coś? I tak jak chciał być. O, jak coś, to mój jakiś znajomy dziewczynowy. A to właśnie ja, zobaczcie, jak uzbrojony jestem. Ej. Mm. Ale dlaczego wszyscy łuk mają, ale mają tak szabli? To jest dziwne, co nie? To zaczynamy. Start game. Minutkę nawet czekało już. Dużo ci minutkę. Rozgrywanie się. Traveling to camp. Ja coś tych village, dwóch villagerów mam, tutaj gadają ze sobą, wiecie? Tego, tego nie mam. To, mam? Nie mam, mam, nie mam. Tak, mam. Mam go, tych trzech. mister Merchant. O, który Merchant? Tak, tamten był. Village Merchant. Co tutaj mamy? Uuu, ale zbrojeczka. Ale ja mam czterdzieści osiem. O, jaki słodek mam. Widzicie, jaki potężny? Idealnie do barki. A jak tam? Jeszcze... <clears throat> Nie przyjąłeś jeszcze? Ale to może zaczynamy od tego. Oj. A i to sobie zrobię. To troszkę potrwa, widzicie? Ja tam nic nie się to oglądam. Okej. Troszkę to potrwa. Copy. Okej. Start my show. No nie chcę to grać. To nie o to mi chodzi, wiecie? Mi chodzi o co innego. A nie to coś się. Eee.
Ja coś, to nie pytajcie się, tak długo to trwa. Bo po prostu to tak musi długo trwać. Hmm. A ciepło. O, elo. Takie łatwe to to nie. Lecimy z S. Aha, spawner. Nie, nie, nie. Aha. Zwalili mnie. Uuu, ale jest mocny. He is best. Eee, chyba nie jestem gotowy na to. Tak właśnie, jestem gotowy na to. No i co tam, leszczyki? No, no muszę zobaczyć to. Ja zrobiłem. Pokonałem ich. Ja. Teraz próbuję chleb poszukać. Ja, ja. Ko- O, może lepiej. Co ta krowa robi? Czy ona oszalała? Nie, nie poddaję się. Aha. Aha, zginąłem. A co to tak specjalnie ginie? Bo ten etap nie. Nie. O! Spider mi zablokował. No dednąłem już. O, mam chleb. Eee? Oni oszaleli? Nie. A! A! No nie zauważyłem. A chwilę chciałem podejść, być na...
Elo. I Sylwester. Łatwiutko to jest. Tak chcesz się bawić? Nara. Trzy tysiące prawie obrażeń dodałem? O. No i co? E, apka. U. Mecz. Ja. Naprawdę taki głupi jestem. Gdzie? Co? Okej, ja też przyjadę. Przyjadę. No to jedziemy. Lubię te łatwe osy. No jest to? Ten boszt? Mamy ten boszt już? Czy jeszcze nie? No nie ma tego bosztu! Co? Naprawdę nie ma tego bosztu. No to już kończymy na dzisiaj. Oto laura.